No nie przeklinaj, nie przeklinaj. A więc ziomeczki, na początku tego odcinka chciałem wam powiedzieć, że jest to odcinek sponsorowany przez stronkę Esport Plus, ale spokojnie, spokojnie, zanim przewiniecie, chciałem wam powiedzieć, że mam dla was dużego giveawaya, a co jest wygraną? Do wygrania jest oto ten flip knife, wystarczy, że zarejestrujecie się na stronce, albo zasubskrybujecie mój kanał, albo będziecie ich followować na Twitterze. Zresztą tutaj macie wszystko, co możecie zrobić. Jeśli zarejestrujecie się z tych wszystkich rzeczy, oczywiście będzie większa szansa na waszą wygraną. Wszystkie linki macie w opisie. Oprócz e-sportu na tej stronce możecie również zagrać na CoinFlipie, Jackpocie lub Lucky Die. Jeśli zarejestrujecie się w link w opisie Natural, dostaniecie 100 coinsów za darmo, więc bardzo polecam. Również macie sklep, za coinsy możecie kupić różne sobie kosy, na przykład tego Bayonetta Slaughter, który właściwie jest out of stock teraz. Mystery Cases, możecie otworzyć skrzynki z kosami, możemy otworzyć Mystery Case Dotom 2, Mystery Case Music Kits dla CS. Jako już mamy 44 tysiące coinsów, postanowiłem sobie otworzyć 3 skrzynki z muzyką dla CS-a. Zobaczymy, co z tego będzie. Co nam poleci ciekawego. Dobrze, niech tak będzie. O, jedną nawet spoko trafiliśmy. Także zostawiajcie swoje tutaj linki w komentarzu. Dodatkowo możecie tutaj depozytować własne skiny, za które dostajecie coinsy na stronce. Także nie zapomnijcie, że macie dużego giveawaya. Wystarczy, że zarejestrujecie się z linku w opisie. To było w sumie na tyle. Dzisiaj jestem z 6 kolegami. Dokładnie jest ze mną Speedzik, zwierzak.
Elo?
Jest ze mną Pevor.
Cześć.
Jest ze mną Michał.
No elo.
Jest ze mną Biedny Ciastko.
Witam.
I jest ze mną Miszczu.
Z pięcioma kolegami, natural, z pięcioma.
A, no to z pięcioma. Pomyliło mi się. Dzisiaj będziemy grać hide and seeka na jakiejś dziwnej mapie. Nie wiem, co to jest, nic nie widzę, bo mi wszystko zagazowali. I kto szuka pierwszy?
Ja.
Ciastko.
Dobra. No przestańcie rzucać te, bo
To już zaczęliśmy, czy nie? Czy reset?
To wyjdźcie stąd, no tu macie przycisk, tam w
ja nic nie widzę.
Halo?
rogu.
Dobra, już wyszedłem, dobra.
Tu przycisk.
Halo?
Dobra, nie mówimy.
A ciastko już wyskakuje.
A jak to się gra w to?
No musisz zabić wszystkich.
Musisz otwierać ściany.
Co ty zrobiłeś, mistrzu?
Ty, ja się zbugowałem.
Jak ty się zbugowałeś?
Halo, weźcie zresetujcie albo coś, bo nie wiem, o co chodzi.
Nie, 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 nie
No dobra, no.
Ej, pa, ja nie mogę stąd wyjść, się zbugowałem w stole.
resetuj mu.
Zostawiam cię, sorry.
No to nieźle, nie? Ja sobie granaty rzucałem i nagle mnie zabił ciastko.
Kto szuka? Ciastko?
Tak.
No.
Ja.
Gdzie jesteś, ciastko?
Byłem koło windy wcześniej.
Nie wiem, bo tutaj się można iść pogubić.
Skąd ja się tu wziąłem?
Ty, taki kozak tu jest. Jak chuj, że to tak można.
Jest tutaj ktoś koło mnie. Kto tutaj jest tutaj?
Co ty zrobiłeś?
Graczol jest, a.
Ciastko nie umie wyjść tam.
<laughs> Mistrzu!
Gdzie on jest?
Co?
Nad tobą.
W windzie?
O.
<laughs>
Ja nie wiem, co tutaj, what's going on in this map generalnie, nie?
Co tutaj what's going on?
Ja też.
Ciastko się schował, jelo. I se siedzi w kryjówce.
A tam masz chyba... Aha.
<laughs>
Widziałeś jakie buty? Dzięki, dzięki, Peweks.
Spoko.
A SPDK
Ciebie zawsze
Ej, tu MK leży na
zabił, tak?
można liczyć.
stole. Czemu jej nie wziąłeś?
Podnieść ją?
Nie wiem, jakaś MK leży, czekaj, wezmę.
To nie można podnieść.
No, nie można.
Gdzie jest ciastko?
Uuu.
Nie wiem, gdzie jest ciastko.
Nie ma mnie.
Nie, ty kurwo!
He! Co ty coś zrobił?
<laughs> Zgniótł Graczola winda.
Chyba w windę wszedł.
Pa, nie umie wyjść.
Jakieś przejście jest? Coś?
Pa, zablokował się i nie
Ciastko w windzie, uważajcie.
Ej, gdzie jest ciastko?
potrafi wyjść.
Nie ma mnie.
No nie wiem. Nie wiem właśnie, gdzie on jest.
Łe! Olu się przestraszyłem. <laughs>
To jest tyle przejść, że można na niego trafić easily.
No można. Tu gdzieś było.
Zaraz sam się zabiję.
Czy tu było przejście jakieś?
No.
Tu! Git.
A, dobra.
<laughs>
Jest tego
Ciastko, kurwa, jesteś close.
Właśnie tu można przejść.
raka.
A on tam jest, patrz!
To ty dał mnie!
On tam jest, patrz!
Nie, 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 nie.
<laughs>
Ciastko!
No.
Wróć się.
Tutaj?
Nie mów mu, nie mów mu.
Tutaj. <laughs> Szybko ucieczka. Otwieraj to.
Kurde! Pan Pevor.
Tak, sprzedał cię, Pevor.
Nie!
Teraz to nie wyjdzie, to jest ciastko.
Chodź. Nie czekaj, nie odpalaj jeszcze.
Który, który?
Nie odpalaj. O.
No nie odpalam.
Ej, teraz ja stąd nie wyjdę.
Serio? Boże.
Czekaj, no jak nie wyjdziesz, jak tam masz wyjście?
To jest bot.
Mam już.
Jak to się otwiera?
Wyszedł? Nie wiem.
On jest w szoku, on nie widział, gdzie pobiliście, więc...
Tak?
O kurde, pojechałem gdzieś.
Ciastko sam się w chuja robi.
Co ty pojechałeś beze mnie?
Nie, jadę po ciebie, czekaj, jadę po ciebie.
O, zaczął mu trybi to 20 IQ.
Jadę po ciebie.
A nie, jednak...
Dawaj.
Aj.
Biegnie tu szybko! Nie, nie!
Nie, nie, nie. Ja jadę w windzie, dobra, sorry Pevor, sorry Pewek.
No nyga, co ty zrobiłeś? Czemu ty pojechałeś?
Natural sprzedał.
Dobra, jeszcze jeden.
Nawet się nie bał.
Nyga to jest bankowo podróżnik windowy.
Natural tych drzwi.
No tam, że byłem.
Nie, nie!
On zginie.
Nie da się? Nie da się?
Patrz ciastka.
Nie da się.
Patrz, ciastko w szoku.
Nie, bo ciasko w górę i w dół jest.
Ciastko się uczy obsługiwać windy, bo u niego tylko schody są.
Jak się stąd... A, dobra. Ale dymy.
Ciastko, ale ty jesteś retarded, nie?
O Boże.
No zobaczymy, jak ty tutaj będziesz szukał, kurwa. Jak ja nie wiem, o co w tej mapie w ogóle chodzi.
Patrz na to, patrz na to, patrz.
O.
Patrz.
O, cześć Natural.
Gdzie? Ała, serio? Nie wiedziałem, że to tak działa. Dobra, ja mogę szukać następny. Jak chcecie.
Dobra.
No dawaj.
To przejdź.
Dobra.
I mam 3 smoki, ale fiksa.
Nie, tutaj naprawdę ta mapa jest ciężka, chłopaki.
No wszystkich zabił, także nie jest ciężko.
Nie no, dwóch się samo wywaliło, nie?
Pobrali smoki, granaty? Natural.
Co? Nie rzucaj tu nic.
Zawsze wyślę ci rakietę.
I tu też się da jakoś.
A skąd on szuka?
Kurde.
Na respie tam masz taką bramę.
Właśnie miszczu mi tam rzucił smoka, nic nie widzę, nie?
Na naszym respie?
No, na tym, tam gdzie zaczynasz. Jak tam na górę wejść?
Ej, ej, uderzył mnie czymś.
No, fleszem.
Kurde.
Ej, patrzcie tu!
Halo.
Jak tu wejść na górę?
Ciastko, od ilu mogę zacząć szukać?
Podsadź mnie.
Ja mam 5 smoków.
Za 20 sekund.
No aż będziesz mógł wyskoczyć z tego okienka.
Aż ściana się otworzy.
Aha, dobra, dobra, dobra.
I mało miejsca, tu jest, nie ma gdzie się schować.
Nie musisz czekać, aż ona się całkiem otworzy, ale to...
Ja wiem, ja wiem.
Kurde, jaka kampa.
Tu nie ma kampy żadnej, co tu tam mówię.
Halo.
Idu.
Tu są jakieś domki. A. Nie, to jest to. Coś jeszcze tu jest?
Jak tam na górę wejść?
Nie da się.
Da się.
Nie ma żadnego przejścia nigdzie.
Natural, za tobą.
No ja idę szukać kogoś.
Gdzie szukać?
No kurde. Ja zapomniałem, jak działają te ściany.
Kurwa, ty byś zapomniał?
No.
No nie!
Kurde!
<laughs> On tam był, kurde.
Jest, jest!
Ale cię naturalnie sam się zabiłeś.
Pewnie ta.
Nie wierzę, nyga no. Do windy poszedł od razu.
Czemu tak zrobiłeś?
Bo windą zjechałem.
No a gdzie miałem iść, kurde, jak nie do windy?
To czemu ty do mnie przylazłeś, cepie?
No wszyscy skutaszeni.
<laughs>
Flesza nie dostał?
Nie, nie do...
Graczol was sprzedał.
Cicho. Zobaczymy się.
Nie napierdalaj tym nożem, kretynie.
<laughs> A i tak nie słyszy, co to jest głuchy.
Kurde. Gdzie wy jesteście?
Uciekł mu, nie wierzę.
Jak?
On tu był?
Nie wierzę.
Nie wiem, kto jest głupszy w tym momencie.
<laughs>
Ja Weź ta gira stamtąd, gira, serio.
Co to jest?
Szybko, szybko, mówię ci.
Mówisz?
Teraz już chuj.
Speed na shifcie, na
Nie, nie.
<laughs> Teraz już.
<laughs> Kurwa, jakie masz timing, ja pierdolę.
Jest!
On wszedł do pokoju, on się zakilował.
Sprzedałeś mnie totalnie!
On się zakilował w ścianie gdzieś i mówię, girę dawaj, a on stoi.
Ale on by mnie tam nie znalazł, to jest reciu.
Tak? Tak?
No nie znalazłbym.
No patrz, on tu był zablokowany cały czas. Ja taktyczny, mistrzu.
Natural poddajesz się, czy nie?
Nie jeszcze.
Wiesz, gdzie oni są?
Nie.
Poszukaj. <laughs> Czemu ty ciągle ich szukasz w tych samych pokojach, powiedz mi?
No nie wiem, może...
Autyzm jakiś?
Ej, może jakaś podpowiedź, na którym piętrze, co? Czy nie?
Idź na górę, natural.
No wiesz, jakie to są piętra?
Na drugim piętrze.
Dobra, idę. No uważaj, bo znajdę drugie piętro, nie?
Super.
<laughs>
A ty nawet nie wiesz, na którym jesteś, nie?
Słyszę ich.
Słyszę ich.
Słyszę ich.
Dopuścił moją kampę.
Gdzie są te raki? Pode mną jeszcze, nie?
Ładnie masz nas z berkaskich się bawić.
Zasłyszał, ale nie, biega dalej.
Nie, pomocy, policja, halo! No.
Jest.
Policja, halo.
Gdzie jest wieśniak?
Nie.
<laughs>
A go sprzedaliście.
Co ty?
Nie widział. Minął go, nie widział.
Naturalnie załapie.
<laughs>
Natural jest w szoku trochę, jak w domu duchów się czuje.
No gdzie ty jesteś, ciastko?
Ale movement, nie? Znaczy jaki movement?
Nie ma mnie.
Ta. No, do tej samej kampy będzie wchodził, no nie.
Ale go ograł! Jak lamusa!
Nie wierzę.
Jak typowego ręcza.
Patrz, patrz!
Nie no.
<laughs>
Dobra, mam go.
Akurat to ciastko było dobre.
Ale trochę ograny został.
Ale nie skapłem się w ogóle.
Przez przypadek, ale...
Ja idę teraz.
Dobra.
Ale tutaj mało kamp jest.
No przejdź do CT. Murzyn.
A, dobra, już, sorry. Zaciąłem się.
<laughs> Na respie skakał.
A czy jest drugie wyjście? O kurde, co to jest?
Co to jest? Jakieś cycki.
Jakieś cycki.
No otwórz ten cycek.
A, dobra, i tu sobie wylazłem, no fajnie. Halo!
Halo.
Puśćcie mnie.
Ej, bo on tu jest już.
Halo.
Gdzie jest winda?
Zajebcie się w windzie tam.
Halo, proszę poczekać.
Jak się tej windy używało?
No klikajcie! I teraz do góry.
A, dobra.
Oj.
Aha,
<laughs>
<laughs>
super, nieźle, nieźle, raki.
Mówiłem. Brawo.
Zbugowane to jest, nie no, komputer się zepsuł.
Zbugowana mapa. Pevor zbugował, elo, pozdro.
A ten będzie góra dół jeździł w tej windzie, murzyn durny.
No bo nie wiem, jak stąd wyjść teraz.
<laughs>
Dobra. Co ty rzuciłeś?
Kto tam wpisuje jakieś kody? Co to jest? Kurde, na dół pojechałem, no nie.
Kurwa, ciastko to jest dobre. Dawaj, dawaj.
<laughs> Nie, wy jesteście szurnięci.
Nie ruszaj się, kurwa. Stój.
Nie.
Nienormalni jesteście, nie?
Nie znajdzie was nigdy.
O, jak nas nie znajdzie? Jak znajdzie nas?
I chuj.
<laughs> Ale dał mi trzy.
Nie ruszaj się, kurwa, mówię ci.
Tu nikogo nie ma.
Czekaj, tata, chwilę! Nie, na razie nie.
Ale Graczol przyzna, że dobry patent wymyśliłem.
No to kozackie.
<laughs>
Nie!
No to nie znalazł, no, serio, wy rakusy. Dlaczego ja tam zostałem z tymi rakami?
Ej, ale jakby tam ktoś sam stał, to by nie zauważył, nie?
Ty, ale pewnie ile miałeś HP?
Trzy koła. <laughs>
2500.
Nieźle, nieźle, chłopak.
Dostał 350 Zeusa.
No to ładnie wam poszło. Dobra, ktoś teraz idzie.
Dobra, ja idę.
No.
Ja idę z mistrzem.
<laughs> Co jak z mistrzem?
Dawaj, chodź. Chodź, we dwóch pójdziemy, Michał.
Nie no, dwóch.
Granaty mnie zabrały.
Halo, gdzie tu się wychodzi?
Kto zrestartował?
No! Przestańcie!
Przestańcie. No bo ktoś 7 minut odpalił. Miszczu.
Co?
Czas odpaliłeś 7 minut.
O co ci chodzi? Nienormalny jesteś jakiś? Jak się stąd wychodzi?
Muszę...
A o której ty startujesz z tego wychodzisz?
Tutaj.
Teleport. Teraz to nie wiem, bo on czas zwiększył.
<laughs>
Jakim cudem ja się tu pojawiłem?
Jak tam się dostać? Kurde. Halo.
Czemu kiedy będziesz szukał?
No coś tam niby jest.
No jest, no podsadź. Nie, nie da się.
Podsadź.
Mistrzu.
Co?
Kiedy będziesz szukał?
Normalnie by się
Trzeci?
Nie wiem.
podsadzić dało, ej.
Mi się tu nic nie pokazuje, żeby... Mi się...
Brama ci się otwiera, czy nie?
No nie właśnie.
Kiedy oglądać dupy na Instagramie?
No dobra, mam.
<laughs> Ja mistrza na respie stałem, chciałem pójść do tego.
Się raczydłem.
Zajebiście.
Jesteś...
Co robimy, panowie?
Nieźle, ciastko.
Ja myślałem, że on już wyszedł w ogóle, nie?
Co? Zabiło mnie. Kurwa, nie dało się gry oszukać.
<laughs>
<laughs>
No wypadł stąd, Speed.
A to miejscowa dobra, nie? Oni się nie połapią tu. Pevor wygrał grę.
Dobra, dobra.
Dzięki, Speed, że zasmokowałem wszystko, nie? I nic nie widać, raku.
Kurde.
No to chodzi.
No kasztanie!
Nie da się stąd wyjść?
Odsuń się, murzyn.
<laughs>
Plecy mamy, ziomek, e!
No kurwa, chodź.
Ej, jeszcze nie uciekł, uciekł.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, nie.
Aj, kto tu padnie, kto tu padnie? Ja.
Nie, no wiecie, a czemu ja?
Czemu ja?
Speed, ty nie padłeś?
No nie, w smoku.
Już ma ze 3 HP, nie?
<laughs> Zadymka.
Zabiłem cię? Bardzo dobrze. Dobra, gdzie jest nasz speedzik? Zwierzątko z mida. Kurwa mać, nie widzę, gdzie jest.
Nie wierzę, nie wierzę.
Widzik spierdolił.
No. No, cieplej.
Boże.
<laughs> Ja nie mogę. W sumie Graczol by się nie nabrał na to.
Na co?
No na moje info.
Nie wierzę, nie wierzę.
Nie, gdzie jest ta winda w ogóle?
No nawet nie, Speed, wygrasz, luzik.
O.
4 minuty.
Jeszcze 4 minuty, ziomek.
No, normalnie. <laughs>
Kurwo jebana, chodź tu.
<laughs>
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, nie, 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 to się nie dzieje, to się nie dzieje po prostu.
I mu uciekł, on nie jest w szoku. <laughs> On dalej ucieka.
Nice start.
Nie, mistrzu, ty jesteś retard jednak, nie, naprawdę.
No, mówi pan Reciu.
Poważnie ci mówię.
<laughs>
Nie, no nie mogę, nie mogę.
O, patrz.
Ej, Graczol, weź nas ten na freelooku, zobacz, co na górze jest jeszcze, nad tym piętrem.
To of retard.
Widzisz?
Czemu ja? Aha.
Jak tam wejść do góry?
No nie, ten mistrzu to jest retard.
Ty, faktycznie.
No mistrzu to jest retard, typowy retard.
Zamknij się, murzynie!
Może tą windą coś, czekaj. Jakiś węd, gościu.
Gdzie ty masz węd? Znaczy jest, no, na dole. Ja tam próbowałem wskoczyć, tylko że się nie da.
Ja dokąd idę? Dalej, Wiksana, a na dole byłeś?
Ty, tu jest węd, czekaj. W windzie.
Gdzie jest ten mały pedał?
Ej, widzicie to czy nie?
Dole.
Gdzie na dole? Windzie.
<laughs>
A pierdolę.
Nie mogę.
Dobra, mistrzu, poddajesz się?
Nie.
Mistrzu 10 razy był w tym pokoju, nie? Jak nie 15.
No był. I co z tego?
O.
Boże, nie.
Oj, Grzesiu, Grzesiu. Patka kamery, bo tutaj poczekamy z chłopakami.
Nie mogę, no nie mogę, nie?
Czekałem co pierdolił. Jak Grzesiu? Znalazłeś go czy nie?
Nie, poczekam sobie tu.
Weź mi tam speed jakiegoś smoka rzuć albo coś.
Poddaję? Bo jak Grzesiu się obraził, no widz gry jeszcze lepiej.
No, no, no.
Nie, poczekam sobie.
Płaczę jak ciastko.
Psychicznie gracz Counter Strike'a opuszcza rozgrywkę.
Za 2 minuty jestem, ze dwóch.
Gdzie?
Poszedł?
<laughs>
Zamknij się.
Pa, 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 patrzcie, patrzcie.
Kurwa, jak tu wejść do chuja?
Brawo! Brawo!
Nie
Cały czas to był.
Cały czas stał w jednym miejscu, nie?
mogę, nie mogę.
Nawet łyknął wazon, że ten mu uciekł. Janek spalony. Dobra, ja idę szukać teraz.
Dobra.
Bo tak powinien zrobić, kurwa, no co?
Pevor, chodź włazimy tego wenta.
Nie da się tam, chyba trzeba się podsadzić, a to jest wyłączone, wiesz?
Nie mamy, no. Co za...
LOL! Patrz!
Co tu się stało?
Ja się boję tej windy, nie?
Nie wiem.
Dobra. No, teraz ten. Ja, <laughs> ciastko.
O nie!
Dobrze, jeden wyeliminowany.
<laughs> Nie ten przycisk.
Tam przez się.
Nice cancer, nice cancer.
Jak teraz to zrobić?
Dobra, on tu nie wejdzie, tu nie wejdzie.
No.
Brama się otwiera. A uciekajcie, uciekajcie.
Aha, tutaj.
Te ząbki, uciekajcie, uciekajcie.
Tu nie wejdzie, to retard jest.
Dobre.
Nigdy tutaj nie wejdzie, nie.
To ja?
Patrz.
<laughs>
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 Co?
Da się stąd wyjść jakoś? Nie.
Nie. Tylko tędy zaotwierałeś.
Kurde.
Kurwa, że nie mogę teraz tej bramy znaleźć, kurwa.
Myślicie, że nas tu znajdzie, czy nie? Nie, nie znajdzie nas tu. Nie ma szans. Pa, pa, pa,
<laughs> Patrz, patrz, patrz.
A nie mogę tu was zabić. Otwórz to.
A. Tak tu nie wejdzie, tak tu nie wejdzie.
Nie wejdzie.
Ale wiksa.
Nie wejdzie. O, cześć. <laughs>
Ale wyjebka.
Nie wiem, 5 razy wchodziliśmy tym wejściem, on nie widział. <laughs>
Oh no.
Oh no. Oh no. <laughs> Znowu, patrz.
Nie mogę, nie mogę, po prostu nie.
Halo, Michał.
Graczol, co tam u ciebie?
Nie mogę, nie mogę.
Co tam się
Nie otwieraj tego, bo to jest nasza droga ucieczki.
Nie otwieram. Ja wiem o tym.
Jedyna w sumie.
Pa, co robi, pa, co robi. Ja sam nie wiem, jak myśmy tu weszli.
To jest bait, on zaraz wyjdzie. No jak nie wiesz, no tam klikasz.
O nie!
<laughs> Nie!
Dobra, no to niezły graczol, niezły.
<laughs> Jeszcze raz, kurde, co to jest za oszustwo?
Ja jebie.
Jeszcze raz.
Co wy zrobiliście? Ja też tam.
No graczu
No. Teraz wszyscy tam włażą.
No nie, no patrz, restartuje cały czas.
No przestańcie, no.
Graczu robi. Wszyscy to...
A gdzie tu się? Co tu się robi? A!
<laughs>
Nie mogę.
Ja nie jestem
Czemu tutaj każdy się bił? A dobra, ciastko wyszedł.
Nie wiem.
No, ty tylko tu się wychodzi?
Tak.
Dobra. Ty patrzysz, że tu na mnie wszedł.
No.
Ła!
Nie.
Nie rzucaj, nic nie widzę.
To dobra.
Ty tu też w ciastko weszłeś? Wszedłeś?
Ta.
Czemu wy to otwieracie raki, ej?
Boże.
Nie wiem, nie otwierajcie, jak ktoś zblokuje, to wszystkich zabije.
To życie.
A jak już tu będzie wchodził, to ja otwieram i dzidę walimy.
I tym, dobra.
Ta, i Sida, Lida. Ej, weź otwórz na chwilę.
Możesz wyskoczyć z kontrolem, spróbuj, graczu.
Nie.
Nie rzucaj, bo nie będzie widać nic.
I teraz... Surrender.
Ale on tu nie wejdzie.
No jak to nie? On wie, że tutaj.
Patrz.
Patrz. Ale wy jesteście raki, nie wierzę.
<laughs>
<laughs> Co za downy.
<laughs> Nie.
Nie.
Wszyscy uciekli, nie.
Nice, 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 nice. Nice, chłopaki.
No i tyle.
Porobił batonów.
Czemu wy to... Nie otwieraj tego, zostaw.
No spokojnie.
Porobił batonów.
On zbejtował was.
To tam nie widać z drugiej strony, jak się wchodzi.
Czekaj, ja klikam, ja klikam.
No to wabik, dobra. Dobra. Kurde!
Ła, nic nie widzę, no. Dobra, ucieczka, ucieczka, szybko.
Nie, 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 nie. On tutaj nie idzie, on tutaj nie idzie, mówię ci.
No ja już zszedłem. Patrzy teraz w szoku.
<laughs>
Graczol nie wie, co dalej zrobić ze sobą.
Po co ja stąd kurwa wychodziłem?
No nie wiem.
Prawy wlaz, prawy wlaz.
Graczol tam E klikasz potem.
Ale próbuję cały czas, a się nie da.
Da się.
Kurwa, spróbuj.
Do końca, do końca.
To patrz to.
No w ścianę musisz, o.
No. No nie!
No nie!
Do tyłu, Graczol. Nie!
Wszedł tam czy nie?
Nie wiem, ja uciekłem już.
Ja też.
Co?
<laughs>
Natural.
Nie, windy nie było.
Bilet.
Kurde.
Ło! Wina mi skasowała.
Co zrobi Michał?
Chodziło, nie? Ej, a tu się wchodziło jakoś, nie?
Nie no, właśnie chyba tam nie da rady. Gdzie on skoczył? Lol.
Cicho! <laughs> Cicho, to jest... <laughs>
O kurde, co tu ma?
Jakie jaja!
Niezłe to było, to fakt, to było niezłe.
No, to był place, nie?
On tu nie wejdzie raczej.
Speedzik chyba nie szukał, nie?
Przecież on to otworzył przed chwilą. Ja tego nie otwierałem. <laughs> Nie mogę. Nie da się stąd wyjść jakoś?
Szuka, szuka, szuka.
No wiem, no widziałem go.
Poklikaj po bokach.
Pa, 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 pa.
<laughs> Dobra.
To jest kurwa.
Gdzie on jest?
Znalazł jakieś tajemne przejście.
Jak uciekałem przed tego graczem, to mi przejście odpaliłeś się, w nie wpierdoliłem. Przez przypadek.
Weź machaj nożem, będzie przynajmniej cokolwiek wiedzieć.
No.
Nie wiem jak to otworzyć, kurwa, wiesz? Byłeś, kurwa, ale nie mogę tego otworzyć ani na E, ani niczym w sumie.
Ty, tu nie byliśmy? Czy byliśmy?
Byliśmy, byliśmy.
Mhm.
Czekaj, to nie ten.
On już na dole graczu jest. Nie ma go tam.
Ja na respie.
Ale Wiksa.
Na respie w tej kampie fajnej.
Ej, Pevor, co tam podniosłeś? To masz pod nożem? A.
Szczekawe.
Weź to rzuć.
Granat, to, weź to, no.
O.
Babik śmieszny jakiś.
O, powidzę go przez ścianę.
Jakie jaja? Na respie.
Czekaj, czekaj. Sprawdzę, sprawdzę.
Wiem, słyszę go. Na respie jestem. Fuck.
<laughs>
Widział mnie? <laughs> Chyba nie.
Chyba widział.
Nie, chyba nie.
<laughs>
Ale zadymka.
Poddajesz się?
Nie.
2 minuty jeszcze ma. <laughs> Te trupy tutaj.
No nie.
Poszedł do tej pierwszej kampy.
Ta, właśnie widzę. <laughs>
Gdzieś mu chodzi, ale nie wie gdzie jeszcze.
Ta.
Graczol, stój! Stój w miejscu. Idź pod ścianę, tam gdzie miałeś to wejście, tą bramę swoją, nie? No, cofnij się. No i stój w miejscu. Stój w miejscu. Do tyłu trochę. No teraz w prawo bardziej. Kurde no. Na łeb ci chciałem skoczyć. Do tyłu się cofnij.
Poszedł.
Idzie twardo szukać.
Ta.
O. Nie podda się.
Minuta.
Fuck!
<laughs>
No i koniec komputera tak zwany.
Nice.
Nie!
Nie ma kurwa, pamiętajcie, nigdy się nie poddawaj.
<laughs>
Speed,
No!
I tyle.
ty szukałeś jeszcze, czy nie?
Morał. Ja nie chcę.
Ej się.
Dobra.
Dałem ci się.
W takim razie to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Kanały chłopaków macie w opisie. Możecie zostawić łapkę w górę. A więc ziomeczki, chciałem wam jeszcze przypomnieć, abyście nie zapomnieli o giveawayu. Macie do wygrania oto tego flip knife'a. Wystarczy tylko zarejestrować się w opisie. I tyle. Pożegnajcie się, ziomeczki.
A łapkę w górę czy łapkę w
Cześć.
Elo.
górze, bo to też różnica.
Łapkę w górę.
A czemu w górę? Daj łapkę w górę, zostaw łapkę w górze.
A czemu nie w górę?